Co jeśli najpiękniejszym dziełem, jakie możesz stworzyć, jesteś ty sam? Nie twoje osiągnięcia, nie wygląd, lecz dusza, która świeci, nawet gdy światła gasną. Dziś opowiem ci, jak praktykować piękno duszy na co dzień. Prosto, uczciwie i bez udawania. Pamiętaj, piękno duszy nie polega na tym, aby być idealnym, ani tym bardziej świętym. I nawet nie polega też na tym, aby cały czas być spokojnym i zrównoważonym. Piękno duszy między innymi polega na tym, aby być wrażliwym, uczciwym i autentycznym. Polega również na tym, aby być w harmonii pomiędzy tym, co wewnętrzne u mnie, to co wewnętrznie czuję, a tym, w jaki sposób traktuję innych ludzi. I pamiętaj kolejną bardzo ważną rzecz, mianowicie duszy nie można dotknąć fizycznie. Mówię o empiryzmie. Ale można zobaczyć w uśmiechu, w dotyku, przytuleniu. Dusza nie pięknieje w momentach triumfu. Pamiętajcie o tym. Dusza pięknieje w prostych decyzjach, w prostej codzienności. Oto 4 konkretne sposoby, które pomogą Wam wzbogacić, rozwijać Waszą duszę. Najistotniejszym elementem całej tej rozgrywki jest szczerość wobec samego siebie. Pamiętaj, gdy coś robisz, zawsze wewnętrznie się pytaj, czy to, co robię, daje mi radość. Czy muszę, czy chcę. Uważaj również na swoje własne myśli. Czy moje myśli są destrukcyjne, czy dają mi wiatr w żagle? Cisza i refleksja. Bardzo istotny element w naszym życiu. Refleksja, przemyślenia, cisza. Staraj się w dniu znaleźć 5, 10, 15 minut tylko dla siebie. Siądź, połóż się, tak jak ci wygodnie. Zamknij oczy, głęboki oddech i pomyśl, zastanów się głęboko, czego pragnę, czego się obawiam, co daje mi radość. Ale bądź w tym bardzo szczery. Wdzięczność i uważność. Bardzo ważne elementy tej życiowej rozgrywki.
Praktykujcie wdzięczność we wszystkim, jak leci, w czym się da. Bądźcie wdzięczni za to, że pijecie kawę rano, bądźcie wdzięczni za to, że rozmawiacie powiedzmy z przyjacielem, bądźcie wdzięczni za to, że idziecie na spacer. Szukajcie wdzięczności, bo jest tego naprawdę masa. I pamiętajcie również o tym, aby być uważnym w swoim życiu. Bądź uważny, szukaj tych drobnych rzeczy, które łączą się w całość. I one właśnie, łącząc się w całość, dają nam kierunek, dają nam sens. Służba innym. Pamiętaj, że światło, które w tobie jest, najlepiej świeci przy kimś. Staraj się pomagać innym. Bądź autentyczny w tym, co robisz. Wspieraj, wzbogacaj i pamiętaj, dobro wraca. Nawet jeżeli nie w takiej postaci, jakiej byśmy chcieli, to zawsze dobro do nas wróci. Zawsze. Społeczne zależności. Niestety żyjemy w takim świecie, że pomimo wszystko, nawet gdy ktoś jest introwertykiem, domatorem, lubi samotność, to siłą rzeczy te relacje się pojawiają w naszym życiu w większym bądź mniejszym stopniu. Więc jesteśmy do nich zmuszani. Czy to w pracy, czy to w rodzinie, czy to w relacjach towarzyskich, w przyjacielskich, koleżeńskich, gdziekolwiek, nieważne. Pamiętaj o tym, aby dbać o siebie, dbać o to, aby selektywnym w stosunku do tego, z kim się otaczasz. Jeżeli uważasz, że dana relacja ci nie służy, ktoś ci podcina skrzydła, ktoś negatywnie wpływa na twoje samopoczucie. I to nieważne, czy to jest ktoś bardzo bliski, czy to jest rodzic, czy to jest brat, czy to jest przyjaciel, czy kolega, czy jakiś kolega z pracy. Nieistotne jest to, staraj się ucinać, bo zdrowie twoje jest najważniejsze. Najistotniejszym elementem w naszym życiu to odkrycie swojego własnego powołania. I nie mam tutaj na myśli oczywiście zawodu, czy kompetencji papierowych, magistra, kursów i tak dalej. Bardziej chodzi mi o powołanie wewnętrzne, które jest w nas, które musimy odkryć. Próbujmy, jeszcze raz próbujmy. Malujmy, rzeźbmy, piszmy, gotujmy, róbmy wszystko, na co mamy chociaż chwilę ochotę. I sprawdzajmy, czy to, co ja robię, daje mi satysfakcję wewnętrzną, czy też nie.
Czy to, co robię, daje ludziom wartość i mi przy okazji, czy nie? I pamiętaj, że to powołanie twoje, które jest najistotniejszym elementem w naszym życiu, jest bezcenne i tylko ono da nam prawdziwe szczęście. Autentyczne, prawdziwe szczęście. Nie ma innej drogi. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Było sporo, jeżeli chodzi o kwestię spojrzenia na rzeczywistość w taki pozytywny sposób. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Kolejny materiał będzie o intuicji. Po co nam w życiu, z czego wynika intuicja, jak możemy z niej korzystać. Także niedługo będzie kolejny materiał. Ja Wam jeszcze raz bardzo dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.